W 104. rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę na zakopiańskim cmentarzu zabrzmiała Rota. Pieśń, do której słowa napisała Maria Konopnicka, wspierając ruch oporu przeciwko pruskiemu zaborcy. Teraz zaśpiewali ją mieszkańcy Zakopanego wraz z parafialnym, regionalnym zespołem Giewont.
Górale to mają w sobie już taką tradycję, ale też i ogromną wiarę, przywiązanie i miłość do ojczyzny, do wolności, do naszej góralskiej ślebody. I zawsze to świętujemy bardzo uroczyście, ale też bardzo to przeżywamy. To wszystko wychodzi z naszego wychowania, z domu.
Zgodnie z tradycją w kwaterze legionowej wartę trzymali harcerze. Władze miasta i powiatu oraz mieszkańcy złożyli kwiaty, upamiętniając w ten sposób żołnierzy i ich dowódców, poległych w walkach o wolność ojczyzny.
Mówiono o nich chorzy za Polskę. Tu jest czterech generałów Wojska Polskiego, generał dywizji Marian Żegota Januszajtis, generał brygady Andrzej Galica, twórca polskich wojsk górskich, generał brygady Mieczysław Boruta-Spiechowicz i generał brygady Gałązka, a także ich podkomendni, oficerowie i żołnierze, którzy dali świadectwo, którzy walczyli później nie tylko w Legionach, ale w 1920 roku na przedpolach Warszawy, a także w powstaniach śląskich.
Kolejnym miejscem, w którym Zakopiańczycy upamiętniają poległych w walce o wolność ojczyzny, jest Narodowe Sanktuarium Matki Bożej Fatimskiej na Krzeptówkach.
Przy sanktuarium na Krzeptówkach z inicjatywy księdza Mirosława Drozdka, mojego poprzednika, księdza kustosza tego sanktuarium, górale postawili replikę krzyża na Giewoncie, a w cokole tego krzyża postanowiono, iż rok w rok w rocznicę odzyskania niepodległości będzie dokonywał się akt wmurowania ziemi znaczonej i przesiąkniętej krwią polskich żołnierzy walczących na różnych frontach na świecie. W tym roku z racji sytuacji, która znajduje się na wschodzie, wojny okrutnej, postanowiliśmy, iż wmurujemy w cokół repliki krzyża na Giewoncie ziemię pobraną z cmentarza Orląt Lwowskich, na którym spoczywają przede wszystkim dzieci i młodzież, którzy oddali swoje życie za wolność i niepodległość naszej ojczyzny.
Patriotyczne emocje, niespokojne czasy walki o niepodległość, przypomniał koncert pieśni patriotycznych w wykonaniu zespołu Cholewiaters.
Zagramy parę takich klasycznych, tradycyjnych, wszystkim znanych piosenek patriotycznych, a jak również będzie piosenka z filmu o powstaniu 1920.
Prawie nie ma osób, które mogłyby cofnąć się wspomnieniami do tamtych lat, żebyśmy mogli jakąś historię jeszcze usłyszeć. Pozostają tylko już teraz publikacje.
W Centrum Kultury Rodzimej w willi Czerwony Dwór otwarto wystawę prac Władysława Borzęckiego, artysty, który urodził się nieco ponad 100 lat temu.
Przywracamy pamięci postać Władysława Borzęckiego, który co prawda urodził się w Pieninach, ale całe swoje dorosłe życie od 1960 roku związał z Zakopanem i mieszkał w linii prostej 200 metrów od willi Czerwony Dwór, czyli w Sędzimirówce. Najpierw jako uczeń Szkoły Przemysłu Drzewnego, a następnie już tam miał swoją pracownię, kiedy założył rodzinę i mieszkał tam aż do chwili śmierci.
Tematyka prac artysty jest dosyć szeroka, tak jak i różnorodne są materiały, w których tworzył. Rzeźbiarz ukończył studia w Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych.
Studia kończył w pracowni profesora Jerzego Bandury, ucznia Ksawerego Dunikowskiego. I tam powstawały właśnie przede wszystkim kompozycje przedstawiające postać ludzką, kompozycje figuralne. Natomiast od lat 60. do końca życia artysta zdecydowanie coraz mocniej wprowadzał do twórczości świat organiczny, świat zwierzęcy, bardzo bogato reprezentowany świat królestwa roślin.
Tutaj jest taka jedna późna jego bardzo rzeźba przy piecu w pierwszej sali, maska. To już było na parę lat przed śmiercią, kiedy ją rzeźbił, kiedy miałam wrażenie, że wkracza w nowy okres twórczości. Kiedy już jest całkowicie uwolniony od poszukiwań, tylko już dokładnie rzeźbi to, co chce rzeźbić, tak jak chce rzeźbić. Bardzo uproszczona twarz, całkowicie bez rysów właściwie. Dlatego maska, prawda? Nie wiem, czy to było podyktowane jakimś jego odbiorem polityki, że to jest świat, twarz właściwie bez rysów twarzy, człowiek bez twarzy. Czy to był jakiś człowiek bez właściwości? Nie mam pojęcia, ale to jest jedna z moich ukochanych rzeźb.
Prezentowane prace pochodzą ze zbiorów prywatnych rodziny artysty. Na wystawie można również zobaczyć pracę żony rzeźbiarza Alicji. Wystawę będzie można oglądać do 14 stycznia 2023 roku. Capoeira to sztuka walki z elementami akrobatycznymi. Powstała na przełomie XVIII i XIX wieku. Wymyślili ją niewolnicy z Afryki i Ameryki Południowej. W Zakopanem odbyły się właśnie międzynarodowe zawody w tej dyscyplinie.
Nasze stowarzyszenie działa dopiero od grudnia tamtego roku, a już w sierpniu zostaliśmy poproszeni przez Światową Federację Capoeira o pomoc przy zorganizowaniu takich zawodów. No, są to pierwsze takie zawody w Polsce i bardzo się cieszymy, że możemy pokazać Zakopane, pokazać, że to nie tylko narty i piłka nożna, ale też ciepła Brazylia ma tutaj swoje miejsce.